Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pierś kurczaka z pieczarkami w kremowym sosie. Zapraszam do oglądania. Na początek przygotuj pierś kurczaka, około trzysta gramów. Następnie przekrój tą pierś na pół. Chcę uzyskać dwie jednakowe połóweczki. Teraz będziemy przyprawiać. Użyjemy standardowo podstawowych soli oraz pieprzu. Ja używam świeżo mielonego pieprzu. I następnie z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Sól i pieprz. Chcemy, żeby było to bardzo dobrze przyprawione i żeby było czuć potem te smaki w mięsku. Teraz na, na rozgrzaną patelnię wlewamy olej, a następnie dodajemy dwadzieścia gramów masła. Zanim to masło zdąży się całkiem rozpuścić, wkładamy sobie już nasze mięsko. I teraz bardzo ważny moment. Zależy nam bowiem na tym, aby ta pierś była soczysta, żeby była wilgotna. Więc tutaj musicie bacznie obserwować to mięso. Ważne jest, aby go tutaj nie przypalić. Nie chcemy, aby to była podeszwa, aby to był wiór, tylko aby było soczyste. Mięso ma być delikatnie złociste. Kiedy już zacznie nabierać tego złocistego koloru, wtedy wiemy, że będzie idealne. Tutaj naprawdę trzeba bardzo uważać. Tak jak u mnie, widzicie, mięsko już jest złociste, więc wiemy, że będzie idealne. I teraz przekładamy je sobie na osobny talerzyk i damy mu kilka minut, tak aby mogło sobie odpocząć. I co ważne, nie wylewamy tego tłuszczyku, bo będziemy na nim smażyć nasze pieczarki zaraz i przygotować cały nasz sos. Teraz przygotujemy sobie pieczarki do sosu. Ja użyłem tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów pieczarek. Kroimy je na plastry. Starajcie się, żeby były równiuteńko pokrojone. I następnie obieramy ząbek czosnku. Mówię o tym, ponieważ na następnym ujęciu nie widać, a tutaj oczywiście wrzucam te pieczarki z, z tym ząbkiem czosnku. Ponownie dodajemy dwadzieścia gramów masła. I teraz coś dla tych, którzy lubią gry na spostrzegawczość. Spróbujcie znaleźć na tym ujęciu czosnek.
Podsmażamy te pieczarki, aż zaczną wydzielać wodę. Tak jak mówiłem, ten czosnek u mnie jest oczywiście także. Zależy nam, żeby dał swój smak, ale musimy go później wyrzucić, ponieważ gdybyśmy go zostawili do końca, byłby on gorzki i nikt z pewnością nie chciałby trafić na ten czosnek. Także przed dodaniem śmietanki musimy go wyrzucić. I teraz, kiedy nasze pieczarki już się ładnie zrumienią, wtedy dodajemy sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki trzydziestoprocentowej. Następnie dodajemy także pięćdziesiąt mililitrów wody i szczyptę soli, a także szczyptę pieprzu. I zdecydowanie te przyprawy wystarczą, aby uzyskać już wspaniały sos. Nie będzie tu nic bardziej wymyślnego. Teraz dodajemy do tego sosu nasze wcześniej przygotowane mięso, które już przez ten czas zdążyło odpocząć. Musimy to mięsko parę razy ponaciskać, tak aby ono zadziałało jak gąbka w tym momencie i polewamy je sosem. Polewamy i pilnujemy. To kolejny bardzo ważny moment. Zależy nam, żeby to mięso było wilgotne, aby było soczyste. Nie możemy go przypalić. Jeżeli nie będziemy polewać, to mięso nam się zwyczajnie ususzy. A przecież nie o to nam chodzi. Uwielbiam takie momenty jak te, kiedy można gotować z całą rodziną, kiedy można przygotować posiłki razem. Tutaj ludzie o słabych nerwach będą mieli problem, aby już nie skusić się w tym momencie na to mięsko. Ale gwarantuję wam, zaczekajcie do końca, bo kiedy efekt finalny będzie już uzyskany, będzie o wiele lepsze. Tak dusimy to mięsko przez dziesięć minut, aż sos nam zgęstnieje. Teraz przygotujmy sobie kilka gałązek pietruszki. Odcinamy standardowo łodygi, a następnie tą pietruszkę kroimy, siekamy bardzo drobno. Chcemy, żeby ona nie tylko dała swój wspaniały smak i aromat do tego dania, ale również wspaniałe kompozycje wizualne i piękne kolory, aby to danie wyglądało i smakowało idealnie. Teraz moment, na który wszyscy czekali. Przekładamy to mięso na talerz, polewamy je sosem. Wszyscy domownicy zbiegają się w tym momencie. Wszyscy czekają. Słychać werbel.
Spójrz na to danie. Zobacz na nie z każdej strony. Wygląda doskonale. Pachnie wspaniale. Coś wspaniałego. Wygląda to obłędnie wszystko. Kompozycja idealna. Wszystko jest wyważone i wygląda doskonale. Teraz kroimy. Z mięsa wylewa się sok. Jest soczysty, jest idealny. Rodzina wstrzymuje oddech. Zanurzasz to mięso w sosie. Nabijasz pieczarkę. Wkładasz do ust i mamma mia, to jest idealne. Rodzina odetchnęła z ulgą. Wszyscy są szczęśliwi, ludzie wiwatują, wszyscy się cieszą. O to właśnie chodziło. Danie jest idealne. Polecam każdemu coś wspaniałego. Jeśli podobają Ci się moje filmy, zapraszam Cię do subskrypcji i zachęcam, abyś również spróbował ugotować to. Dziękuję.